Siemanko, dzisiaj dla Was przygotowałem takie sushi z tej strony Ojciec-gracz, a to jest Hot Wheels Sushi Tuner. Dość wyjątkowy casting z przywiązaniem wielkim do detali. Mianowicie z tyłu mamy nawet silnik, to czarne to jest silnik. Mamy taki kawałek tuńczyka na ryżu. Przywiązanie do detali jest tutaj bardzo, bardzo duże, ponieważ widzimy tutaj te cząstki ryżu. Prześwitujący jest ten tuńczyk, a pod spodem, no niestety, zabrakło kierowcy. I to jest, myślę, błąd, ponieważ na wszystkich castingach, jak jest kierowca, to jest w środku. Nawet mieliśmy ostatnio taki samochód sportowy, czy nawet motor, że kierowca był. No tutaj tego kierowcy brakuje i to jest jedyny minus tego modelu, a tak poza tym to on jest po prostu wyjątkowy, świetnie wykonany i bardzo, bardzo mi się spodobał tak na pierwszy rzut oka. Wygląda po prostu super i takie castingi też lubię, nie tylko jakieś samochody odwzorowane 1 do 1 z detalami, tylko właśnie takie dziwne rzeczy. Oczywiście też nie trawię pewnych rzeczy, nie zbieram i nie lubię na przykład tych dinozaurów. Nie zbieram tego i nie podobają mi się, ale za to, że lubię sobie dobrze zjeść, no to sushi tuner jak najbardziej. Jest to świetny casting z przywiązaniem do detali i wypada super. Polecam, choć nawet jak nie zbieracie, to zobaczyć go sobie w sklepie na żywo. Zwłaszcza urzekła mnie ta przeźroczysta szybka, ten tutaj plastik. Wygląda to świetnie. To tyle ode mnie. To był super casting sushi tuner, który polecam obczaić. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć.